Elo, elo, słuchajcie. Dzisiejszą rzeczą, którą sobie dzisiaj omówimy, będą to warsztaty. Tak, warsztat generalnie. Czyli kolejna jakby nowa nieruchomość w tej grze. Jednakże, żeby pierw kupić ten warsztat, to jest ważne. Musimy udać się to, to tutaj miejsce. Mamy nowy klub samochodowy. Musimy po prostu do niego wejść. Będąc w środku tego klubu, dostaniemy wiadomo tam cutscenkę, co tam się w ogóle dzieje, co tam będziemy niby robili, wiecie. Typowe rzeczy, które mogą się dziać na cutscenkach początkowych do jakiegoś D L C, nie? I właściwie to tyle, nie potrzebujemy nic tutaj kupować, po prostu musimy tylko tutaj wejść i w sumie musimy wyjść, więc przyjechałem tylko po to, żeby w sumie wejść i wyjść. Więc no to tak. Pierwsza rzecz, jaką tutaj możemy oczywiście, to pierw trzeba go kupić. Mm, kupujemy go na stronie, jak tutaj mamy pieniądze i usługi. Wchodzimy sobie tutaj Forces L S M S Bank i tutaj dostajemy wtedy wariant warsztaty. Generalnie zobaczcie, warsztaty są tylko i wyłącznie do kupienia w mieście. Jest ich w sumie tylko pięć, z czego tak. Ten tutaj warsztat, jeżeli jesteś gościem, który ma Twitch Prime'a, dostajesz go za friko. To jest też bardzo istotne, że jest po prostu warsztat za free. Całkowicie za free, nic nie robisz, dostajesz. Więc można powiedzieć, że tego niby można jakby nie kupić, bo może być za friko. No i tu mamy jeszcze cztery pozostałe. Ja kupiłem sobie najdroższy, on jest za milion dziewięćset. Jednakże to nie jest najważniejsze, gdyż jak spojrzycie na cenę, no to tu możecie odnieść wrażenie, że są wszystkie no w miarę podobnej cenie. Niby ten jest najtańszy, ale pytanie, która z tych lokalizacji tak naprawdę jest najgorsza? No, jeżeli szczerze miałbym powiedzieć, chyba nie ma tak naprawdę złej lokalizacji, jeżeli po prostu chodzi o ten warsztat, gdyż zrobiłem sobie dziesięć tych napadów już przez ten czas, no i nie widzę żadnego, wiecie, jeżeli bym miał warsztat tutaj, czy coś by to zmieniło, tutaj czy by coś to zmieniło, tutaj by mi coś zmieniło, albo czy tutaj by mi coś zmieniło. Najwyżej bym musiał dłużej jechać, więc generalnie jaka jest moja rada, nazwijmy to, na kupienie tego. Kupcie generalnie warsztat w tym miejscu, w którym wam nieruchomości pozwalają. A, trochę zniknęło. No ale ja mam tak, mam w tym miejscu, tutaj jest tak gdzieś na oko, tutaj mam salon gier, tu widzimy, że jest klub nocny, mam nawet import-eksport, jakieś tam garaże, nie, nie wiem, biuro, tutaj to wiadomo jest trochę wywalone, ale w sensie na tej stronie mapy po prostu mam taki monopol, nie? Więc po prostu tutaj jest dla mnie do tego garażu najlepsza lokalizacja, nie? Prawda, start nie jest też najgorszy. No ja akurat bym tutaj sobie kupił, ale to wiecie, każdy sobie niech kupi tak jak będzie mu pasowało, nie? Kolejną rzeczą, jaką też jest bardzo istotna, jeżeli chodzi o te nieruchomości, yy, po prostu tutaj rzeczy w nim. Więc nie wiem, kliknę sobie na ten. No wiadomo, mamy styl, mamy bardzo dużo różnych styli, które możemy tutaj oczywiście obejrzeć, jakie tutaj się znajdują. Ja sobie wziąłem akurat ostatni, bo mi się po prostu podobał ostatni. Kolejną rzeczą tutaj mamy barierki, które są różnego rodzaju koloru. Ja sobie akurat tu wziąłem Też chyba fioletową. No po prostu mi się podobał fioletowy, nie? Emblemat. No tutaj wiadomo, to jest emblemat ekipy. Możemy wziąć yy, znaczy emblemat albo ekipy, albo zwyczajny, albo wziąć jakiś niestandardowy. Ja z tego, co tutaj dobrze chyba pamiętam, chyba wziąłem chyba to. Auto custom wziąłem. Teraz przechodzimy do rzeczy, która jest bardzo istotna. Pracownicy. Chociaż pracownicy to też kolejna jest rzecz, która trzeba też omówić. Oczywiście wiadomo, warsztat to jest rzecz taka, gdzie mamy swój legalny biznes oraz ten nielegalny. Pracownicy generalnie pomagają nam robić legalny biznes. Są oni bardzo drodzy, jak widzicie. Dwóch pracowników kosztuje siedemset tysięcy, więc to jest generalnie dosyć spory wydatek. Jednakże co oni dają nam? Dają nam to, że co raz na jakiś czas ludzie do nas przywożą swoje auta, no i oni dają taką możliwość, że mogą nam je po prostu zawieźć. Mając dwóch, możemy zawieźć dwa auta. Jednakże to nie jest takie proste oczywiście. Już mamy jeszcze oczywiście tutaj wiadomo, że mieszkanie. Mieszkanie to, to jest punkt spawnu, no i podnośnik. Pod, I mamy jeden podnośnik na start, podnośnik drugi to jest po prostu drugi podnośnik, nie? I oni są nam tutaj tak, tak potrzebni. No i dobra, ja to akurat żadnego auta nie mam, nikt mi nie przeprowadził. Ale mam parę klipów nagranych, gdzie chyba jechałem sam. No i dawałem też pracownikom. Jak to wygląda? Generalnie tuningujemy wóz, płacimy około trzydzieści pięć tysięcy. No i też koleś nam płaci gdzieś tak z dwadzieścia. Jak mu zrobimy jakąś satysfakcję, no to zapłaci troszeczkę więcej. Satysfakcja to jest, jeżeli damy mu upgrade'y, których nie oczekiwał, że otrzyma. A da za tą samą cenę, to jakby daje nam napiwek, o tak można by powiedzieć. Okej, to więc tutaj mamy jakąś furę. Stuningujemy go tak, jak sobie klient tutaj będzie życzył. Albo nie, zmodyfikujemy go po prostu tak, jak mi się żywnie będzie podobało. Zobaczymy, jaka będzie jego reakcja, czyli wiecie, wszystko na maksa. Robimy mu tutaj, niech ma zawieszenie <laughs> rajdowe, nie mieści się nawet. Zobaczcie, co się stało z tym samochodem. Zgniótł się pod tym zawieszeniem. No ale tak bywa. Dobra, następne. Nadwozie tutaj. Damy ci jakiś zderzak, nie wiem, będziesz miał taki zderzak, na tylnym zderzaku na przykład. Nie będziesz miał go, bo po co ci zderzak? Wydech. Tu nawet możemy... Nie, nie mogę, nie, mogę, mogę na tył, możemy na tył. To też jest ogólnie fajny plus, nie, że wiecie, modyfikując pojazd możemy po prostu też sobie sprawdzić ewentualnie tuning, bo mogą przyjść naprawdę bardzo różne te pojazdy, co nie? I to jest ta rzecz, że naprawdę może tych pojazdów przyjść bardzo dużo różnych. Oczywiście wiadomo, zapłata za każdy z tych pojazdów też jest oczywiście różna, nie? Jednakże tutaj teraz wam pokażę, co, jak to wygląda, jeżeli ja to sam zawiozę, niż jeżeli to by zawoził pracownik. Nic mu nie trafiłem, oczywiście, ale potwierdzam, znaczy jeszcze koła tylko mu damy. Niech ma w takim razie sportowe koła. No i potwierdzamy. Widzicie, on tutaj akurat za ten pojazd, ja mu płacę dwadzieścia tysięcy za tuning i on mi zapłaci za pojazd dwadzieścia tysięcy. Więc teraz jest oczywiście pytanie, bo po prostu ma teraz znaczenie tylko, czy Wiecie, te pojazdy mają jakieś poziomy i chyba tak, nie, bo ra raczej nie znajdę tych już klipów, to jakiś koleś to mi przeprowadził jakiś taki pojazd sportowy, to za niego to dawał za dostarczenie trzydzieści pięć tysięcy, no ale to wiadomo, to jest różnie. Tutaj zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście jak ja go sam doprowadzę, bo pracownikom trochę to zajmuje, tak z dziesięć piętnaście minut, ale z drugiej strony, jeżeli jest się zajętym robieniem tych misji, nie, a te samochody po prostu przychodzą, no to zawsze to jest jakiś hajsik po prostu, gdzie można wyklikać w parę sekund. Dobra, i tutaj wjeżdżamy sobie na punkt, słuchaj, i masz koleś. O, kolesiuwa. Mm-hmm. I zobaczymy, jaka jest reakcja. czterdzieści pięć tysięcy. pięć tysięcy satysfakcji, więc była bardzo zadowolona z pojazdu, więc sobie zarobiliśmy z tego powodu więcej. Fajnie, no fajnie, nie? Ale no, wiadomo, czy to się opłacało nam? To jest co innego, nie? To jest gruba premia tutaj, widzicie, za dobry montaż. Hmm. No to, to po prostu wyjaśnia, nie? Daj, po prostu co jest satysfakcją, jest to premia, czyli dostaję jakby bonus za to, że klient dostał to, czego się nie spodziewał, ale wiecie, to nie zawsze, że montując gorsze rzeczy, jakie on chciał, to też dostaniemy premię, bo możemy dostać też ujemną nawet premię. Mniej może nam zapłacić. Okej, więc sprawdźmy sobie trofeum, generalnie jak tutaj wygląda sytuacja, bo mamy tutaj trofeum z eksportem samochodów. Zobaczymy, jeżeli damy pracownikowi, czy będzie jakiś progres, jeżeli chodzi o to. Specjalna dostawa, zmodyfikuj i dostarcz klientom pięć pojazdów ze swojego warsztatu tuningowego. No mnie to ciekawe, czy jeżeli pracownik to zrobi, to czy też poleci do tej trofki, czy trzeba samemu zasuwać. Ale wiesz, wydaje mi się, że chyba nie, na platynę to może mogłoby być z dwadzieścia dostaw. Dobra, pierw zmodyfikuję mu ten pojazd, nie? Tak byle jak to jak mi się podoba, nie? Tylko damy mu kolor jaki chce. Czy ciemny brąz. No i dobra, tutaj koszt usługi to trzydzieści pięć tysięcy i dwadzieścia pięć za dostarczenie. Zobaczymy, ile nam tutaj da. Powinno być sześćdziesiąt tysięcy, zobaczymy, ile dostaniemy. Dobra, zmodyfikowałem byle jak, dajemy pracownikowi kluczyk, niech jedzie, nie? No i zobaczymy, jak on to dostarczy, co nie? Dobra, na, da, dała tobie es em es-a, że dostał. Zdaje się, że twoje monety były w dechach i klientowi się podoba, więc dostaje, dostajemy małą premię. Dostałem czterdzieści dziewięć tysięcy. Yy, zobaczmy, nie, czy za achievement coś zaliczyło w takiej sytuacji. Los Santos Tuners. Nie, mamy dalej dwa na pięć, czyli trzeba samemu dostarczać. No jeżeli chcesz robić yy, tą trofę, nie? Czy warto jest dawać auto pracownikom? Czy bardziej jest lepiej wozić je samemu? Pracownicy bardzo niszczą samochody. To jest bardzo duży problem, że oni je bardzo mocno niszczą. Także wiecie, zarabiamy z tych samochodów połowę mniej więcej zazwyczaj. Więc wiecie, trzydzieści pięć tysięcy nam on oddaje i dają na przykład trzynaście tysięcy, bo tyle oni wycenili, czyli zniszczyli auto na siedem tysięcy, nie? No i niestety tak to wygląda sytuacja z nimi po prostu, czyli po prostu pracownicy no troszeczkę niszczą samochody. No ale wiadomo, coś za coś musi być, jak to zawsze. Ale czy w ogóle warto jest robić te samochody? Moim zdaniem mm, niezbyt się to opłaca, ale jest w każdym razie to dosyć interesujące, nie? Żeby robić komuś samochody, jak przyjdą.
Jakaś tam ciekawa to jest rzecz, jakaś tam, nie wiem, cudzysłów R P można by to było nazwać, że można się pobawić w mechanika. No jednakże no nie jest to tak bardzo opłacalne, jakby to wyglądało. Dobrze, kolejną rzeczą jaką jest, którą możemy się zająć, to, że w tym budynku dostajemy gratis, jak go kupujemy, garaż. Ten garaż jest na dziesięć pojazdów. Jak dla mnie na, w tym garażu mogłoby się spokojnie, nie wiem, nawet z dwadzieścia zmieścić. No ale niestety jest to tylko garaż dla dziesięciu, więc no cóż, no. Jak wspominałem o garażu, możemy jeszcze jedną rzecz zrobić. Na przykład patrzcie, mamy tutaj jakiś wóz. To jest ważne, możemy go sobie tutaj bezpośrednio zmodyfikować. Ale możemy go zmodyfikować sobie normalnie, ba nawet jeżeli mamy jakiegoś ziomeczka na sesji, to też może tutaj do nas przyjechać, do warsztatu i też po prostu stuningować swój wóz i nawet ma taniej. Prawda, taniej tam ma, nie wiem, o jakieś dziesięć procent czy coś w tym stylu. No ale wiadomo, zawsze lepiej mieć taniej tak niż w ogóle. Tutaj mamy automat. Jeszcze w tym tygodniu jak go kupicie, to on jest do dwudziestego chyba dziewiątego, no to dostaniecie automat. To jest Race, Race and Chase. Tak miało się na początku nazywać G T A, ale oficjalnie do tego nigdy nie doszło i chyba raczej dobrze. To jest automat z kasyna, on chyba kosztuje coś od dwustu do trzystu tysięcy, więc można go mieć jakby w tym miejscu za friko. Kolejna rzecz, która też jest warta uwagi, w tym miejscu mamy po prostu sobie przekąski, nie? Możemy sobie szybko uzupełnić zapasy. Co dodali fajnego? Dali, że możemy zbierać wszystko, czyli pod spacją, czyli możemy, nie wiem, przejechać tak, wyspamić spację i mamy po prostu wszystko. To jest bardzo spoko, wiadomo. W tym miejscu tutaj mamy radio, no niestety ja nie mam muzyczki włączonej, no bo wiadomo, prawa autorskie, więc sami wiecie, tu możemy po prostu sobie radio odpalić. Idziemy do góry. Tutaj mamy wielki stół, możemy sobie siąść i zrobić obrady na temat wszystkiego. Jest tutaj y, osiem miejsc, więc cały tutaj klub motocyklowy się po prostu zmieści. Kolejną rzeczą tak, w tym miejscu mamy nasz dom. Co oferuje nasz dom? Nasz dom oferuje oczywiście łóżko, żeby się położyć. Możemy się przebrać. Mamy do tego tutaj jeszcze w tym miejscu nasze... To jest nasza szafka na broń, tutaj możemy po prostu wybrać, jakie bronie chcemy schować, no i ewentualnie zawsze możemy jeszcze się napić soczku. Więc ja się tutaj napiję soczku, co prawda trochę go skręca, ale tak jest dobry, więc po prostu wypiję go. W tym pomieszczeniu coś jest ciekawego. Mamy tutaj tak, w tym miejscu mamy monitoring. Monitoring służy do tego, żeby oczywiście w niego patrzeć, ale po co patrzeć na, na coś, co się dzieje po prostu w naszym tutaj po prostu tym, na nasz warsztat, po co? Może jest warto po prostu spojrzeć na przykład, nie wiem, na jakichś graczy czy coś. Ale niestety tutaj nie ma takiej możliwości przez to. To jest generalnie tak zwana awczarka, można sobie po prostu awczać i tyle. Kolejną rzeczą jaką jest, mamy tutaj w tym miejscu laptop. Czy do czegoś nam ten laptop się przyda? Nie. Nawet go nie mogę użyć, ale to jest zwyczajny internet. I tutaj siedzi sobie saszetka, co prawda ja ją tak nazwałem, że to jest saszetka. Ona saseta się nazywa, coś takiego, więc uznałem, że niech będzie saszetka. Nie zawsze tutaj jest, ale tym razem sobie siedzi, no i przegląda sobie stronę. Tę stronę, której przegląda, to jest, ja wam pokażę po prostu. Przegląda sobie tą stronę, tylko bodajże przegląda, nie wiem, taki kadr, coś w tym stylu. Nawet można by spojrzeć. No to jest ciekawe, czy po prostu Przegląda sobie to, bo miało to D L C wyjść wtedy? Czy akurat to jest po prostu przypadkowa strona, że tak przewinęli w dół, żeby nie, by, żeby nie było pokazanych pojazdów. Albo od tego momentu zaczęli po prostu robić to D L C. Też no to jest oczywiście opcja, nie? Że już zrobili po prostu rok. Jakiś to ma sens niby, nie? To jeszcze też jest ciekawe, raz na jakiś czas tutaj na niej, na jej laptopie gada sobie z Moody Moonem, więc to też jest bardzo ciekawe. Dobra, możemy sobie stąd wyjść. No i teraz tak, tutaj oczywiście mamy miejsce, żeby sobie siąść, ale to nie jest istotne. No i przechodzimy tak naprawdę do dwóch najważniejszych rzeczy. Pierwsza tutaj jest tablica, tablica rzadkich pojazdów. No ja już w sumie zrobiłem film na temat tej tablicy, więc można sobie w sumie zobaczyć. Ja tak bo fajnie bokiem nie pokażę tego, ale pewno będzie tam karta się wyświetli, czy będzie w opisie, wiecie ogólnie. I tak, kolejną rzeczą, jaka tutaj jest, i to już jest ostatnią rzeczą, najważniejszą, to jest jakby główną częścią tego całego miejsca. Mamy na samym końcu już tutaj tablicę z samymi zleceniami. Generalnie te zlecenia to są napady. Dlaczego napady? Zobaczcie. Na szybkiej akcji od razu już gra podpowiada, że to jest napad na warsztat. Więc to są po prostu napady. Sama gra już mówi, że to są napady, sam Rockstar powiedział, że to są napady, więc uznajmy, to są napady. Napadów na ten moment jest sześć, że dodanych. Będą się oczywiście potem pojawiały, nie? Żeby odpowiedzieć, które szczerze są szybkie, które są wolne, które są trudne i tak dalej, nie? No na ten moment jeszcze one się nie pojawiły na kanale. Co jest generalnie plusem tych napadów? Każdy z nich posiada po dwa przygotowania i finał. I to jest najważniejsze. Plus dodaję jeszcze tablica, co jest bardzo fajne, ile ich ukończyliśmy oraz tutaj ile zarobiliśmy na tym łącznie. No, jak widzicie, wypłaty no nie są jakieś spektakularne, więc to jednocześnie też, no wiadomo, nie da się na tym aż tak dużo zarobić, ale teraz jest sześć, ale będzie tych mm, po prostu napadów osiem, więc może w tych dwóch one będą więcej płacili, to będą jakieś rzeczy czy coś, no zobaczymy generalnie. Ale tak się po prostu prezentuje nieruchomość, którą jest warsztat, a więc to byłoby na tyle, do następnego, cześć.